Włącz i zostań z nami.
Pragnę Tobie oddać chwałę, przed Tobą tańczyć i śpiewać chcę. Jezu, Ty mnie wybawiłeś, Jezu, dziś zapraszam Cię, pragnę Tobie oddać chwałę.
Pozdrawiam Was jako rodziny, które chcą świętować swoją rodzinną miłość w takiej wspólnocie i modlić się w intencji rodzin. A wszystko to z racji szóstego Marszu dla Życia i Rodziny w naszym mieście. Myślę, że przekazuję też Wam wszystkim potrzebę stworzenia większej duchowej wspólnoty, byśmy byli tego świadomi. W ponad stu czterdziestu miastach spotykają się siostry, nasi bracia, podjąć modlitwę za rodzinę jako wspólnotę i ojczyznę naszą, Polskę. O Chryste, zmiłuj się. O Chryste, zmiłuj się.
Słuchaj, Izraelu, Pan Bogiem jest twym, Bogiem jedynym. Słuchaj, Izraelu, Pan Bogiem jest twym, Bogiem jedynym.
Serdecznie jest w czasie tej liturgii, tak radośnie, tak wiele uwielbienia, bo docieramy do źródła naszej miłości, tej ludzkiej, człowieczej, tej rodzicielskiej, dziecięcej, rodzinnej, ojcowskiej, macierzyńskiej. Docieramy do źródła tej miłości, do tego, który jest miłością, do Boga samego. W dzisiejszą uroczystość Trójcy Przenajświętszej. Co z tego przyznawania się do Boga w Trójcy Świętej Jedynego wynika? W tym roku przeżywamy razem we Wrocławiu święto rodziny. Podkreślamy w tym klimacie wartość rodziny, jej znaczenie dla Kościoła, dla narodu. Chcemy uświadomić sobie na nowo, że siła chrześcijaństwa tkwiła i tkwi w rodzinie, w rodzinie mocnej Bogiem, Anachronicznie zabrzmi teza od strony unijnej. Rodzina twierdzą wiary i polskości. Po to chyba Polska jest w tym tryptyku. Rodzina, wspólnota polska. Że w rodzinie jest miejsce na wiarę i polskość.
Jesteśmy marszem dla życia i dla rodzin. Dla życia, które rodzi się w rodzinie. I dla rodziny, która jest pełna życia. Dlatego chcemy wam powiedzieć, chodźcie z nami, z rodzinami. Chodźcie z nami, z rodzinami. Chodźcie z nami, z rodzinami, aż do rynku, a potem na Wyspę Słodową. Chodźcie z nami.
Wstanie i odziałeś mnie swą radością.
Ponieważ nasz marsz wszelkiemu smutkowi mówi nie, skandujmy! To w rodzinie smutek ginie! To w rodzinie smutek ginie! To w rodzinie smutek ginie! Każde dziecko, jak świat światem, chce mieć mamę! To, co dobre, się zaczyna, gdy pojawia się rodzina. To, co dobre, się zaczyna, gdy pojawia się rodzina. To, co dobre, się zaczyna, gdy pojawia się rodzina.
Moi drodzy, biorąc również za wzór świętego Jana Pawła drugiego, chcemy zawierzyć Panu Bogu przez Maryję nasze miasto, wszystkie rodziny, wszystkich tych, których Pan Bóg postanowił, by czuwali jako władza nad tym miastem. Zawierzamy wszystkich tutaj obecnych i polecamy nas Maryi, wołając z żywą wiarą, z wiarą dziecka, pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko.
Jezus Panem jest, Jezus Panem jest, Jezus Panem jest, Jezus Panem jest, On moim Panem. On sprawiedliwym królem jest, On prawym sędzią świata. Jaki jest nasz Pan, On stworzył cały świat. Wywyższaj Boga dziś, Królowi oddaj cześć i Panu chwała brzmi. On królewskiego jest, jego imię jest większe niż każde inne imię.
Szanowni Państwo, jest mi ogromnie miło powitać Państwa na pikniku rodzinnym, a ze szczególną radością witam rodziny, dzieci, a jutro przecież Dzień Dziecka, więc kochane dzieci, już dzisiaj chcemy Wam powiedzieć, że jesteście naszą nadzieją.
Jak ważne nadal i dla przyszłości Wrocławia jest szanowanie rodziny, szanowanie tego naszego rodzinnego domu.
Ja bardzo lubię porównywać społeczność miasta do, do organizmu, który, aby funkcjonował, potrzebuje być zdrowy, a jeżeli ma być zdrowy, to każda jego część, każda komórka powinna być jak najzdrowsza, a więc dbałość o rodzinę jest naszym obowiązkiem i priorytetem. Nie możemy zapomnieć o tym, że jeżeli zachoruje nam jakaś jedna malutka cząstka, to będzie miało to odzwierciedlenie w całym organizmie. Dlatego dokładamy wszelkich starań, aby już profilaktycznie zadziałać i, i rzeczywiście wzmocnić z każdej strony wrocławską rodzinę.
Organizacja takiego marszu, jak wyglądała w tym roku?
No więc po pierwsze wrocławski marsz jest, że tak powiem, zrzeszony w ruchu marszów dla życia i rodziny, takim ogólnopolskim ruchu. Także to już jest standardowe, że tak powiem. Trasa marszu, hasło marszu, treści, które staramy się wyeksponować w danym roku. Także powiem, że coraz, coraz lepiej to wygląda, coraz mniej jest tak zwanej partyzantki, a coraz bardziej te przygotowania są profesjonalne.
Dociera na Wyspę Słodową. W tym roku kończy się rodzinnym piknikiem. Skąd pomysł akurat na taką trasę?
Trasa, tak jakby geografia Wrocławia ją narzuca. Zaczynamy, zaczynamy mszą na Ostrowie Tumskim. W tym roku w Kościele Świętego Krzyża odbyła się ta Eucharystia. Także te piękne, piękne rejony Wrocławia, zabytkowe, symbolizujące też, też to, że walka o życie i o rodzinę również jest walką duchową. Następnie trasa no, w serce miasta, czyli do rynku, głównymi arteriami. Tam z kolei możemy się skonfrontować, zobaczyć z wrocławianami, z osobami, które do Wrocławia przybyły turystycznie. Także mają okazję zobaczyć nasz kolorowy pochód.
Bardzo dziękujemy za dzisiejsze spotkanie, za przygotowanie obchodów zarówno Miesiąca Rodziny, jak i jutrzejszego Święta Dzieci, tych, tych, które za nami. I na koniec rozmowy oddaję mikrofon i prosimy o parę słów dla naszych pociech.
Kochane dzieci, jesteście naszą nadzieją. Życzę Wam ogromu radości, pokoju na co dzień i tego, żeby Wasze rodziny były dla Was bezpiecznym, bezpiecznym domem i fundamentem dobrej, wspaniałej przyszłości. Bo Wy nią jesteście dla społeczności naszego miasta, a kto wie, może i szerzej i dla świata. Wierzymy w to bardzo, wierzymy w Was. Życzę Wam wszystkiego dobrego.
Strach, zabierz mój strach, zabierz mój strach. Kocham, więc nie muszę się bać. Zabierz mój strach, zabierz mój strach, zabierz mój strach, bo Jezus mówi ci, że miłość ta zabiera strach, zabiera strach, zabiera strach, bo Jezus mówi ci, że miłość ta, co robi? Zabiera strach, zabiera strach, zabiera strach. O Jezus, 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 o Jezus, Jezus, Jezus mówi ci, że miłość ta, co robi?
Zabiera strach, zabiera strach, zabiera strach, bo Jezus mówi ci, że miłość ta to robi. Zabiera strach, zabiera strach, zabiera strach. Uuu, Jezus, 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 o Jezus, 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 o Jezus.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.